Dzień dobry, ja jestem Kikuć, a wy oglądacie Łamiącą Wiadomość, czyli zestawienie najciekawszych wydarzeń ze świata gier komputerowych oraz wszelkiego związanego z nią osprzętu. Zaczynamy od informacji o planowanej premierze PlayStation VR, czyli sprzętu do hełmu do wirtualnej rzeczywistości od Sony. Sprzęt ten ma zostać wydany w październiku tego roku i kosztować 400 euro. Można już zresztą składać zamówienia na przedsprzedaż w RTV Euro AGD za 1770 zł, co jest ceną bardzo wysoką w porównaniu do chociażby ceny samej konsoli, natomiast odrobinę niższą niż to, za ile będzie można kupić Oculus Rifta. Skupmy się na kilku szczegółach technicznych dotyczących nowego sprzętu od Sony. Przede wszystkim PlayStation VR będzie miało wyświetlacz o przeglądnej 5,7 cala wykonany w technologii OLED. Jego rozdzielczość będzie wynosiła 1920 na 1080 pikseli, a częstotliwość odświeżania ekranu to 120 Hz. Sony chwali się, że jeżeli chodzi o opóźnienie, będzie ono bardzo niskie, ponieważ będzie wynosić poniżej 18 milisekund. Cóż więcej, podobno od dnia premiery do końca tego roku ma zostać wydanych ponad 50 gier na PlayStation VR. Zobaczymy, czy to się spełni, czy będą to tylko zwykłe demówki, czy może coś więcej. Również Battlefront VR ma się pojawić, także no tutaj myślę, że dla fanów Gwiezdnych Wojen będzie to nie lada gratka. Zobaczymy, czy ta wirtualna rzeczywistość zagości na stałe w naszych domach, czy też będzie chwilowym kaprysem, tak jakby chociaż PlayStation Move, Wonderbook, czy też inne wynalazki, które wprowadzało swego czasu Sony. Warto wspomnieć o tym, że jeżeli mieliście PlayStation 3 oraz Move'y, to nie wyrzucajcie ich, ponieważ oczywiście będzie można je wykorzystać do tego, co teraz wyjdzie, czyli do tego PlayStation VR. Lecimy z następną informacją. Świat growy zelektryzowała bowiem informacja o tym, że Microsoft zaproponował rozwiązanie pod tytułem Xbox Live Cross Network. Oznacza to tyle, że właściciele różnych konsol będą mogli grać ze sobą w ten sam tytuł na różnych konsolach, na swoich ulubionych platformach. Na razie będzie to tylko wspierane przez Rocket League. Będzie to prekursor tego programu. Będzie można zagrać sobie w Rocket League zarówno na Xbox One, jak i Windows 10. Użytkownicy będą mogli zmagać się ze sobą na tych właśnie platformach. Myślę, że to, jeżeli chodzi o rewolucję, to jest to trochę głośne hasło, no bo ponieważ w Rocket League można było już grać zarówno na PlayStation 4, jak i PC-tach. Natomiast zobaczymy. Sony odpowiedziało na tę szumną zapowiedź, że oczywiście nie wyklucza czegoś takiego i z radością podejmie konwersację z każdym wydawcą lub deweloperem zainteresowanym tematem rozgrywek między platformami. Czy coś więcej z tego wyjdzie, zobaczymy już niedługo. No naprawdę fajnie by było pograć sobie w strzelanki, wyścigi czy bijatyki pomiędzy posiadaczami Xboxa One i PlayStation 4.
Beta trybu multiplayer Gears of War 4. No jest to wydarzenie całkiem ciekawe, ponieważ nie oszukujmy się, że Gears of War jest bardzo udaną serią na konsolę Microsoftu, ale do rzeczy. Podaję daty. Od 18 kwietnia beta będzie dostępna dla posiadaczy Gears of War Ultimate Edition, niezależnie od tego, czy kupiliśmy grę na PC-tach, czy też na Xbox One. Natomiast od 24 kwietnia będzie ona udostępniona osobom z kontem Xbox Gold Live. Testy potrwają do 1 maja i warto wspomnieć o tym, że tryb multiplayer będzie oczywiście wspierał rozdzielczość Full HD oraz 60 fps. Kolejna bardzo fajna informacja dla fanów oldschoolowych RPG-ów, a konkretnie Pillars of Eternity, to to, że nowe RPG od Obsidian już niedługo, już w tym roku nawet, o nazwie Tyranny. Tak naprawdę niewiele wiadomo o tej grze, oprócz lekkich zarysów fabularnych. Wiemy tyle, że będzie to RPG z rzutem izometrycznym, w którym będziemy wcielać się w tajemniczego kapłana, który będzie mógł kształtować świat w zależności od własnej woli na dobro lub na zło. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
You have chosen. I will remember you when the last hero falls.
Także tak prezentuje się Tyranny, a my oczywiście czekamy na premierę tej gry z niecierpliwością. Teraz dobra informacja dla fanów Harvest Moon oraz duchowego spadkobiercy tej gry, czyli Stardew Valley. Otóż gra bardzo dobrze się sprzedaje. Osiągnęła sprzedaż rzędu 425 tysięcy egzemplarzy w ciągu 12 dni, co jest no niesamowitym sukcesem jak na tytuł stworzony przez jedną osobę. Eric Barone, bo tak nazywa się twórca, powiedział, że sam nie spodziewał się takiego sukcesu, natomiast jest z niego bardzo zadowolony, ale mimo wszystko najbardziej zależy mu oczywiście na tym, aby to gracze byli zadowoleni z tego tytułu. No jak widzicie, gra czerpie pełnymi garściami z Harvest Moona. Jesteśmy tutaj farmerem, który przeprowadza się na wieś i musi jakoś sobie radzić, siać zboże, zbierać później jakieś warzywa, tak, tutaj ma trzodę chlewną i tak dalej. Popularność wszelkiego rodzaju farmvillów jakby nie podlega dyskusji, natomiast tutaj jest to coś więcej. Ta gra jest bardzo fajnie wykonana, ma uroczą grafikę, ciągle jest tam co robić. Bardzo wiele pozytywnych opinii, również należy o tym wspomnieć, ponieważ stosunek pozytywnych do negatywnych jest, zdaje się, 8000 pozytywnych recenzji do raptem 170 negatywnych. Także myślę, że jest to kasa jak najbardziej dobrze wydana, jeżeli oczywiście tego rodzaju gry się spodziewacie. Jak sam mówi twórca, w przyszłości ma nadzieję stworzyć tryb multiplayer oraz porty na inne konsole. Dobrze, a my lecimy dalej, ponieważ mamy jeszcze jeden growy newsik.
A będzie nim coś dobrego dla wszelkich fanów StarCrafta 2, uniwersum StarCrafta, a przede wszystkim rasy Terran oraz jednostki Ghost. Ponieważ Blizzard wypuszcza na dniach, bo już pod koniec marca, zaraz Wam powiem którego, konkretnie 29 marca, pierwszy z trzech pakietów misji dodatkowych do StarCrafta 2 pod tytułem Nova Covert Ops. Pakietów będzie trzy, każdy z nich będzie składał się z trzech misji. Całość można zakupić w przedsprzedaży za $15. Pozostałe dwa pakiety zostaną opublikowane najpóźniej do 1 grudnia tego roku. W tym dodatku wcielimy się w rolę Nowy, czyli ducha jednostki specjalnej, która posiada różne umiejętności psioniczne, no i będzie musiała tutaj bronić Imperium Dominium prowadzonego przez imperatora Mengska, więc jest to niejako historia alternatywna do tego, co wydarzyło się w StarCrafcie 2, albo gdzieś tam po prostu wpleciona wcześniej przed te wydarzenia. I myślę, że będzie to coś całkiem ciekawego, być może również dla tych osób, które bardzo czekały na grę StarCraft Ghost, która została zawieszona. To by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek Łamiącej Wiadomości. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, co byście zmienili, poprawili. No i co, słyszymy się niedługo. Zachęcam oczywiście do zasubskrybowania kanału, zalajkowania. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć!